Namówić rodziców, żebyście zjedli z rodzicami moskole, dobra? Słuchajcie, moskole to są placki, które właśnie zostały przez jeńców rosyjskich wymyślone w niewoli austriackiej z głodu. Nie było absolutnie nic, słuchajcie, do jedzenia. Nie było nic poza ziemniakami, odrobiną mąki, czasem hojna gaździna jeszcze rzuciła jajko. Pierwsza wojna światowa, słuchajcie, jak zaczęła się, to była wojna okrutna, to była wojna o niespotykanej skali. Żołnierzy było mnóstwo, po raz pierwszy w historii pojawiły się obozy jenieckie o takiej skali, tak dużo żołnierzy, wiele set tysięcy żołnierzy znalazło się w niewoli i głodowali, słuchajcie, jedni i drudzy, i my jeńcy, i oni, strażnicy. Zdarzało się, że wojsko nie miało wody i piło wodę z kałuży. No, a my, słuchajcie, w pewnym momencie wpadliśmy na ten genialny wynalazek. Słuchajcie, czy ktoś chce mi pomóc w robieniu moskoli? Potrzebuję, może tak, trzy dziewczyny. Proszę, ty jak masz na imię? Ania, chodź. Hania, Hania, ale miło.
1914-1915 w armii austro-węgierskiej, która walczyła podczas I wojny światowej, służyło kilkaset tysięcy Polaków. Jak wiecie pewnie, albo w najbliższych latach będziecie się bardzo dokładnie i pilnie uczyć o tym na lekcjach historii. Pamiętajcie o szpiegach. Armia austriacka nie cierpi szpiegów. A takie szeptanie to jest pierwszy powód do podejrzeń, że ktoś jest szpiegiem. Także ciii. Jak wiecie, Polska utraciła niepodległość w XVIII wieku, czyli jeszcze wcześniej. I jednym z państw zaborczych, które zajęło część Polski, była właśnie Austria. No i Polacy, którzy mieszkali na terenach, które zagrabiła sobie Austria, musieli służyć w armii austriackiej, mimo że mówili po polsku. Ale to jeszcze nic, ta armia austriacka była bardzo, bardzo ciekawa. A to dlatego, że żołnierze, którzy służyli w tej armii, mówili kilkunastoma różnymi językami. Powiedzieliście na początku, że po niemiecku, racja, bardzo dużo Niemców służyło w armii austriackiej, to zrozumiałe, ale było też tam bardzo wielu Polaków, którzy mówili po polsku, tak jak ja. Czechów, Słowaków, Węgrów, Słoweńców, Chorwatów, Bośniaków, Serbów, Włochów, Rumunów. Wszystkie te narody mieszkały na terenie Austro-Węgier, a tym samym żołnierze, którzy służyli w armii austriackiej, posługiwali się tym językiem. No wyobraźcie sobie, jaka to była istna wieża Babel.
Zwróciliście uwagę, jak ci lotnicy malowali swoje samoloty? Zwróciliście uwagę, jakie były bardzo kolorowe? No. Tak, różne. Słuchajcie, te wzory, lotnicy, zwłaszcza niemieccy, mieli bardzo dużą dowolność w malowaniu tych wzorów. Wyglądało to w ten sposób, że dla lotnika te wzory to były tak jak dla rycerza swego rodzaju herby. Tak tutaj taka tradycja była podtrzymana. Ale tak jak mówiłem, pod koniec wojny zaczęło się to już wszystko zmieniać. Pod koniec wojny też pojawiły się inne rodzaje broni. Może zobaczymy teraz fragment.
Wyparowały? No nie wyparowały. Ludzie też nie wyparowali. Wiecie, co się znajdowało na wschód od Polski w tych czasach?
Tam zajęły inne kraje.
No, można tak powiedzieć, bo był to inny kraj, ale czy on zajął Rosję? W pewien sposób tak. Ktoś wie, jak ten kraj się nazywał? Tutaj kolega się zna. Nie, Niemcy są na zachód. Nie w Dokładnie tak, Związek Radziecki.
Związek Radziecki.
Co to był ten Związek Radziecki? To był bardzo ciekawy twór. Jak już powiedziałem, on zajął miejsce Rosji. Rosja zniknęła, pojawił się Związek Radziecki. No, ale ludzie generalnie nie wyemigrowali stamtąd, już pojawili się inni, to cały czas byli Rosjanie. A no właśnie. Ale władzę w tym kraju objęła pewna grupa Rosjan, być może spotkaliście się z takim określeniem, nazywali się bolszewiki w sierpniu 1920 roku. Dokładnie niedługo będziemy mieli 95. rocznicę tego wydarzenia. Teraz prośba jest taka, żebyście te chorągiewki umieścili niebieskie po tej stronie, na tym jasnym tle wzdłuż linii frontu, a czerwone na tym różowym tle też linii frontu, jedne naprzeciwko drugich. Będziemy mieli żołnierzy umieszczonych na liniach obrony i zaraz będziemy mogli przeprowadzić ataki. Śmiało, śmiało. Wbija się łatwo. Nie trzeba dużo siły. Pokażę, jak to Piłsudski przeprowadził swój bardzo błyskotliwy plan. Jak zapewne pamiętacie z filmu i tego, co mogliście zobaczyć na tej mapie.
No nie chodziło o pistolet,
Proszę bardzo, dla polskich żołnierzy.
Bardzo niebezpieczny. Gdzie? To moje prywatne skarby. Plecak? Już jesteś ciężarem? Miejmy za bohatera, to ciężki plecak. Proszę się odsunąć. Nasz kolega będzie... Gdzie tutaj bez no gdzie?
I co, lżejszy niż do szkoły czy cięższy? Ile książek? Lżejszy niż do szkoły, to świetnie. Tak postarajcie się nie palić, nie zbyt do ludzi. Leciutko.